I like doing shopping.
Lubię robić zakupy. Lubię robić zakupy. Lubię robić zakupy.
Lubię robić zakupy.
We want to make a reservation for 2 o'clock.
Chcemy zrobić rezerwację na 14. Chcemy zrobić rezerwację na 14. Chcemy zrobić rezerwację na 14.
Chcemy zrobić rezerwację na 14.
Here we can make coffee for you.
Możemy tutaj zrobić dla was kawę. Możemy tutaj zrobić dla was kawę. Możemy tutaj zrobić dla was kawę.
Możemy tutaj zrobić dla was kawę.
We have to do laundry now.
Musimy teraz zrobić pranie. Musimy teraz zrobić pranie. Musimy teraz zrobić pranie.
Musimy robić teraz pranie.
I prefer to do something rather than rest.
Wolę coś robić niż odpoczywać. Wolę coś robić niż odpoczywać. Wolę coś robić niż odpoczywać.
Wolę coś robić niż odpoczywać.
Now it's time to do homework.
Teraz trzeba robić zadanie domowe. Teraz trzeba robić zadanie domowe. Teraz trzeba robić zadanie domowe.
Teraz trzeba robić zadanie domowe.
This place is good for taking pictures.
Warto robić zdjęcia w tym miejscu. Warto robić zdjęcia w tym miejscu. Warto robić zdjęcia w tym miejscu.
Warto robić zdjęcia w tym miejscu.
Grilling is not allowed here.
Nie wolno robić tutaj grilla. Nie wolno robić tutaj grilla. Nie wolno robić tutaj grilla.
Nie wolno tutaj robić grilla.
Excuse me, can we have a picnic here?
Przepraszam, czy można tutaj robić piknik? Przepraszam, czy można tutaj robić piknik? Przepraszam, czy można tutaj robić piknik?
Przepraszam, czy można tutaj robić piknik?
Has any one of you made fruit jam?
Czy ktoś z was robił dżem z owoców? Czy ktoś z was robił dżem z owoców? Czy ktoś z was robił dżem z owoców?
Czy ktoś z was robił dżem z owoców?
We used to take a lot of pictures, but we haven't had time lately.
Kiedyś robiliśmy dużo zdjęć, ale ostatnio nie mamy czasu. Kiedyś robiliśmy dużo zdjęć, ale ostatnio nie mamy czasu. Kiedyś robiliśmy dużo zdjęć, ale ostatnio nie mamy czasu.
Kiedyś robiliśmy dużo zdjęć, ale ostatnio nie mamy czasu.
I went shopping somewhere in Warsaw, but I don't remember where.
Gdzieś robiłem w Warszawie zakupy, ale nie pamiętam gdzie. Gdzieś robiłem w Warszawie zakupy, ale nie pamiętam gdzie. Gdzieś robiłem w Warszawie zakupy, ale nie pamiętam gdzie.
Gdzieś robiłem w Warszawie zakupy, ale nie pamiętam gdzie.
I will take pictures for you on your wedding.
Zrobię dla ciebie zdjęcia na ślubie. Zrobię dla ciebie zdjęcia na ślubie. Zrobię dla ciebie zdjęcia na ślubie.
Zrobię dla ciebie zdjęcia na ślubie.
Can you make something tasty for me?
Zrobisz mi coś smacznego do jedzenia?
Zrobisz mi coś smacznego do jedzenia? Zrobisz mi coś smacznego do jedzenia?
Zrobisz mi coś smacznego do jedzenia?
Have you earned a lot of money during the summer holiday?
Zarobiłaś w wakacje dużo pieniędzy? Zarobiłaś w wakacje dużo pieniędzy? Zarobiłaś w wakacje dużo pieniędzy?
Zarobiłeś w wakacje dużo pieniędzy?
The boss asked me to redo this project.
Szef prosił, żebym przerobił ten projekt. Szef prosił, żebym przerobił ten projekt. Szef prosił, żebym przerobił ten projekt.
Szef prosił, żebym przerobił ten projekt.
When does your son do homework?
Kiedy twój syn odrabia pracę domową? Kiedy twój syn odrabia pracę domową? Kiedy twój syn odrabia pracę domową?
Kiedy twój syn odrabia pracę domową?
Tidy up here.
Zróbcie tu porządek. Zróbcie tu porządek. Zróbcie tu porządek.
Zróbcie tu porządek.
Do you like to make lunch while listening to the music?
Lubisz robić obiad, słuchając muzyki? Lubisz robić obiad, słuchając muzyki? Lubisz robić obiad, słuchając muzyki?
Lubisz robić obiad, słuchając muzyki?